Tomasz Kuchar i Maciej Szczepaniak po dobrym jedenastym miejscu w rajdzie Nowej Zelandii rozbudzili nadzieję kibiców. Fani liczyli więc na jeszcze lepszy występ w sąsiedniej Australii. A jak widział to kierowca?
Wybieramy się po raz pierwszy w naszej karierze na rajd do Australii. Jeżeli chodzi o nasze przygotowanie do tego rajdu, teoretycznie jesteśmy przygotowani bardzo dobrze. Wiemy wszystko na temat tego rajdu ze wszystkich możliwych źródeł. Rajd Australii bardzo specyficzny, droga pokryta milionami boksytowych kuleczek, które są niesamowicie śliskie. Kierowcy, którzy jeździli tam wcześniej, mówią, że jest to tak śliska nawierzchnia porównywalna do na przykład jazdy zwykłymi oponami po nawierzchni takiej jak lód czy śnieg. Wystartujemy po raz kolejny bardzo dobrze znaną nam Toyotą Corollą, która może nie jest najnowszym samochodem, może nie jest autem, która daje jakiekolwiek szanse na walkę ze światową czołówką, ze, z zespołami fabrycznymi, ale niemniej jednak musimy sobie szczerze powiedzieć, że jest to bardzo specyficzna impreza i chcielibyśmy zdobyć jak najwięcej doświadczenia. I mimo tego, że tak jak wcześniej powiedziałem, auto nie jest najszybsze, na pewno postaramy się jechać na maksimum naszych możliwości, ale muszę szczerze powiedzieć, że troszeczkę z głową, bo, bo, bo przede wszystkim priorytetem dla nas jest ukończenie tej jakże trudnej imprezy. Dodatkową trudność będzie stanowiło to, że po raz pierwszy wystartujemy na innych oponach. Tym razem wystartujemy na oponach Pirelli, na których nie mam jak do tej pory żadnego doświadczenia. Ale myśląc o nadchodzącym przyszłym sezonie, po prostu muszę próbować i muszę uczyć się, na czym polegają różnice, nawet w takich rzeczach jak opony. Jest to naszym marzeniem wbić się w pierwszą dziesiątkę rajdowych samochodowych mistrzostw świata. Przypomnę, w których startują głównie kierowcy fabryczni dysponujący całkiem innym sprzętem, całkiem innym zapleczem. Natomiast musimy być realistami i myślę, że w tym sezonie jeszcze będzie to mało realne.
Tegoroczny rajd Australii liczył dwadzieścia cztery odcinki specjalne łącznej długości trzystu osiemdziesięciu ośmiu kilometrów. Polacy otrzymali trzydziesty drugi numer startowy. Impreza rozpoczęła się tradycyjnie wyścigiem równoległym w Langley Park w centrum Perth. Kuchar i Szczepaniak jechali w parze z belgijską załogą François Duval i Jean-Marc Fortin i uzyskali siedemnasty czas.
Prawdziwe ściganie rozpoczęło się następnego dnia. Osiem odcinków specjalnych o łącznej długości stu trzydziestu sześciu kilometrów, w tym najdłuższy w rajdzie blisko czterdziestokilometrowy Stirling East Reverse. Niestety Kuchar i Szczepaniak przez cały dzień borykali się z poważnymi awariami technicznymi. Najpierw na drugim odcinku specjalnym, około trzech kilometrów od startu, zepsuła się skrzynia biegów. Potem po strefie serwisowej, zaraz po starcie, awarii uległ układ zasilania, a po naprawie usterki na ósmym O S-ie spotkała ich kolejna awaria, tym razem turbiny. Dlatego nie dziwiło trzydzieste trzecie miejsce po pierwszym etapie.
Drugi odcinek, awaria skrzyni biegów. Cały drugi odcinek dzisiejszy i trzeci musieliśmy przejechać niestety w posiadaniu tylko trzeciego biegu. Nie należy to do przyjemności, ponieważ średnio na takim odcinku zmienia się około tysiąc razy bieg, a my musieliśmy przejechać całe dwa odcinki, używając tylko i wyłącznie jednego biegu. Żeby tego było mało, następne odcinki problemy z zasilaniem paliwa, auto przerywało na odcinkach, a teraz okazało się, że jeszcze turbo wysiadło na trzech ostatnich odcinkach.
Drugi dzień i zarazem najdłuższy etap rajdu Australii liczył jedenaście odcinków mających blisko sto pięćdziesiąt kilometrów. Kuchar i Szczepaniak, mimo że wspięli się o jedenaście pozycji w klasyfikacji rajdu, znów mieli problemy techniczne. Najpierw awarii uległ system podtrzymania turbiny i z tą usterką przejechali trzy pierwsze odcinki. Potem turbina dawała niepełne ciśnienie dwa i dwie dziesiąte bara zamiast trzy i pół i silnik nie miał pełnej mocy. Natomiast na ostatnim sobotnim O S-ie Polacy uderzyli prawą przednią stroną auta w betonową szykanę. Po drugim etapie Kuchar i Szczepaniak zajmowali dwudzieste drugie miejsce i liczyli, że ostatni dzień będzie przebiegał bez awarii.
Niestety w dalszym ciągu problemy z samochodem, ale nie ma co narzekać, taki jest sport, takie są rajdy. Proszę zobaczyć, ile aut już się musiało wycofać z imprezy, bo, bo właśnie problemy techniczne i podobnie jest z nami. Na szczęście, jak się przed chwilą dowiedziałem, już nasze problemy zostały zlokalizowane. Od jutra auto ma być w stu procentach sprawne, jeżeli chodzi o, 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 o moc samochodu. Mamy problemy z turbosprężarką od wczoraj. Sama wymiana turbosprężarki nie pomogła. Ma być jutro dobrze.
Ostatni etap wreszcie udało się przejechać niemal w całości bez kłopotów. Na kilku odcinkach Kuchar i Szczepaniak uzyskiwali rezultaty zbliżone do niektórych aut fabrycznych. Nie obyło się także bez kłopotów. Na ostatniej próbie urwał się przewód hamulcowy i stracili hamulce z przodu. Na szczęście udało się ukończyć ten bardzo specyficzny i trudny rajd na dwunastym miejscu.
Świetny, bardzo piękny rajd, to prawda, że faktycznie tutaj na tym rajdzie bardzo, bardzo liczy się doświadczenie i tutaj czasami bardzo atakując zakręty, jadąc agresywnie, czasami robi się dużo gorsze czasy, trzeba jechać płynnie, ale z drugiej strony jest wiele takich miejsc, gdzie trzeba po prostu wykazać się pełną agresją i jechać niezwykle, niezwykle szybko.
Polacy na mecie rajdu Australii.
And to Peugeot, of course, it is the national.
And uh, hopefully get the car into parc fermé, which they did. So a great effort there. Number thirty-two.